Troszkę jakby podpływają sobie do nas. Ktoś niesie chleba dużo. I one już zauważyły. Zaraz zobaczysz, jak wszystkie łabędzie tam płyną. Jak włażą na lód. Chodź, zobaczymy, jak one wchodzą.
Drugi leci. No idą wszystkie trzy.
Ale ma ogromne stopy.
Płynęły. No.
No.
Aha.
Bardzo, nie?
Inga, widzisz tego młodego? Zobacz, jaki ładny.
Jak zmienia kolor?
Tak.
No.
Najpierw jest brzydkie kaczątko, nie? Które potem staje się pięknym białym łabędziem, nie? Inga?
Po co się karmi takie łabędzie
Nie wiem.
zimą?
Nie wiem.
Ludzie dokarmiają takie ptaki w zimie. Przynoszą im różne ziemniaki, chleb na przykład. I łabędzie, które tak naprawdę to powinny chyba stąd polecieć troszkę bardziej na południe, tam gdzie jest bardziej ciepło, to zostają sobie w Polsce w takich miejscach właśnie, przy niedaleko miasta, w takiej zatoczce bezpiecznej, gdzie tutaj ludzie im przynoszą różne rzeczy. Tutaj prawdopodobnie nigdy nie zamarza rzeka Warta.
Mhm.
W, w którymś przynajmniej miejscu, nawet jak jest bardzo silny mróz i te ptaki mogą sobie tutaj nawet popływać też. A jak wyjdą na lód, no to tutaj znajdą sobie właśnie coś do jedzenia. Bo ludzie im przyniosą zawsze, dzieci przyniosą.
Lub dzieci, lub dorośli, lub ludzie.
Dzięki temu mogą tutaj przetrwać w nawet najsilniejsze mrozy. I w każdym dużym mieście też łabędzie zostają. W Krakowie, w Warszawie, w Gdańsku.
Coś nie tak. Tak, kamerkę rzucaj tak sobie dziobie. Patrz, Harry. Zobacz, zobacz.
Widziałem, widziałem.
Widzisz to cały czas?
No. Chyba łabędź przegonił kaczki, nie?
No tak.
Rzuć mu.
A Harry, a co to jest tam takie jasne?
Kupa.
Tam takie duże jasne?
Mhm.
A czemu takie duże jasne? To jest kupa.
No bo ono się tak rozpływa. Tutaj takie coś?
Tak.
Niebieskiego?
No.
Tak, to jest kupa.
Hmm.
Dobrze, co to jest za znalezisko?
Pióro łabędzia.
Pokaż mi tutaj do kamery.
Pióro łabędzia.
Super.
Idźcie, idźcie, dużo jedzenia. Jedzenie! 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 Wodą tylko z wodą wrzucić. Stójcie! Jedzenie! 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 O, nic się nie da zrobić. Odchodzą, majdają ogonami, nic nie, nie robią. Kaczkę porwał prąd.
No, kaczka sobie poradzi.
To jest bardzo, bardzo głęboko.